Okrąg opisany na trójkącie. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałabym, żebyśmy sobie przypomnieli, co to jest symetralna odcinka. Narysuję sobie jakiś odcinek. Przypominam, że odcinek jest to część prostej, która została ograniczona dwoma punktami. A ja chcę narysować symetralną odcinkę. Symetralna to taka prosta, która dzieli ten odcinek na połowy. Na połowy, czyli na dwie równe części. Biorę na cyrkiel więcej niż połowę tego odcinka. Połowa byłaby gdzieś tu, więcej niż połowa. Teraz na cyrklu mam na pewno więcej niż połowę tego odcinka. Wbijam nóżkę cyrkla w koniec odcinka i rysuję łuk nad odcinkiem i pod odcinkiem. Nie zmieniam rozwartości cyrkla, wbijam nóżkę cyrkla w drugi koniec odcinka i rysuję łuk nad odcinkiem i pod odcinkiem. Moje łuki przecięły się w dwóch miejscach. Tu i tu. Jeżeli przez te dwa punkty poprowadzę prostą, to ta prosta podzieli mi nasz odcinek na dwie równe części. Jeżeli mieliśmy do czynienia z odcinkiem AB, teraz na prostej pojawił się jeszcze punkt C, to teraz długość odcinka AC jest równa długości odcinka CB. Czyli nasz odcinek AB został podzielony na dwie równe części, a ta zielona prosta nazywa się symetralną odcinka. Symetralna odcinka dzieli odcinek na połowy, ale jeszcze warto zapamiętać, że pod kątem prostym. Proszę sobie sprawdzić, używając ekierki, że wszędzie tutaj mamy kąt prosty. Symetralna odcinka dzieli odcinek na połowy pod kątem prostym. Ale w temacie mam zapisany okrąg opisany na trójkącie. Otóż narysuję sobie na początku trójkąt jakiś.
Dowolny trójkąt, niczego nie mierzę. I będę chciała opisać na tym trójkącie trójkąt. Opisać na tym trójkącie okrąg. Co znaczy opisać? No, żeby okrąg był poza tym trójkątem, ale żeby tak leżał, żeby wierzchołki naszego trójkąta leżały na obwodzie naszego okręgu. Opisać na trójkącie okrąg, to znaczy skonstruować tak okrąg, żeby wierzchołki trójkąta leżały na obwodzie tego okręgu, o którym rozmawiamy. I tutaj właśnie będzie nam potrzebna konstrukcja, którą przed chwileczką przypomnieliśmy, a mianowicie symetralna odcinka. Jeżeli narysujemy symetralne od boków, to te boki przetną się w jednym punkcie i to właśnie będzie środek naszego okręgu, więc będziemy wiedzieli, gdzie wbić nóżkę cyrkla. Tak naprawdę to wystarczy narysować symetralną dwóch boków. Symetralną jednego i drugiego boku. To będą dwie proste, które przetną się w jednym punkcie i one już nam wyznaczą środek. Ale my spróbujemy narysować wszystkie trzy, żeby utrwalić rysowanie symetralnej. Spróbujcie, moi drodzy, narysować tą konstrukcję w stosunku do jednego, drugiego i trzeciego boku. Zobaczymy, czy macie tak jak ja. Narysuję najpierw symetralną tego boku. Biorę na cyrkiel więcej niż połowę. Mam więcej niż połowę tego odcinka. Narysuję łuk nad odcinkiem i pod odcinkiem. Nie zmieniam rozwartości cyrkla. Wbijam nóżkę cyrkla w drugi koniec odcinka i rysuję dwa łuki nad odcinkiem i pod odcinkiem. To będzie symetralna naszego boku. Jest. Symetralna to prosta, więc jak trzeba będzie ją przedłużyć, to przedłużymy. Możemy przedłużać nieskończenie w jedną i w drugą stronę. Teraz spróbuję narysować symetralną tego boku. Wezmę sobie Na cyrkiel więcej niż połowę tego odcinka. Mam. Wbijam nóżkę cyrkla w koniec, rysuję łuk nad odcinkiem i pod odcinkiem. Nie zmieniam rozwartości cyrkla, wbijam w drugi koniec odcinka nóżkę cyrkla i rysuję łuk nad odcinkiem i pod odcinkiem. Żeby się nam nie pomyliło, może spróbujmy narysować kolorem przez punkty przecięcia łuków. Rysuję prosto. I tak naprawdę dwie proste już się przecięły i one wyznaczyły mi środek mojego okręgu opisanego na trójkącie. Ale spróbujmy jeszcze narysować trzecią symetralną. Więcej niż połowa jest. Więcej niż połowa na cyrklu tego odcinka. Łuk pod odcinkiem, nad odcinkiem. Nie zmieniam rozwartości cyrkla. Wbijam w drugi koniec odcinka nóżkę cyrkla i rysuję łuk nad i pod, żeby się przecięły. Chwila prawdy. Czy przetną się w tym samym punkcie? No, wyszło mi idealnie. Czasami wychodzi troszeczkę przesunięte. Jest to związane z niedokładnością naszych przyrządów geometrycznych, z niedoskonałością naszego oka, z grubością ołówka, więc może nie zawsze wyjść idealnie, ale mi akurat się udało, wyszło idealnie. To będzie środek mojego okręgu, ten punkt przecięcia symetralnych. Nazwę go sobie literką S, środek. A teraz jaki ma być promień? Jeżeli mają wierzchołki leżeć na okręgu, no to od środka okręgu muszę sprawdzić odległość, jaka jest do wierzchołka. Do wierzchołka jest tyle, do wierzchołka jest tyle i do wierzchołka jest tyle. Rysuję okrąg. Mamy. Narysowaliśmy okrąg opisany na trójkącie. Czasami też mówimy, że to jest trójkąt wpisany w okrąg. Ale konstrukcja jest ta sama i chodzi o to samo zadanie.
Kolejne zadanie. Chcemy narysować okrąg wpisany w trójkąt, czyli będzie sobie jakiś okrąg, a my będziemy chcieli w niego wpisać trójkąt. Zanim do tego przejdziemy, musimy poznać konstrukcję dwusiecznej kąta. Narysuję sobie jakiś kąt. I teraz chcę zastanowić się, jak ten kąt podzielić na połowy. Żeby podzielić ten kąt na połowy, trzeba najpierw narysować w tym kącie łuk, żebyśmy wiedzieli, co dzielimy. Bo przypominam, że my mamy narysowane dwa kąty. Ta część płaszczyzny nazywa się kątem i ta część płaszczyzny też nazywa się kątem. My będziemy chcieli podzielić na dwie równe części, czyli na połowy, ten kąt. Do tej pory zwykle rysowaliśmy łuk w kącie odręcznie. Teraz będziemy rysowali za pomocą cyrkla, żeby był dokładnie narysowany. Mamy narysowany łuk. I teraz może zostać ta sama rozwartość cyrkla, może być inna. Ja sobie zostawię tę samą. Wbijam nóżkę cyrkla w punkt, który wyznaczył mi łuk i ramię kąta. I rysuję łuk wewnątrz kąta. Mieliśmy kąt, narysowaliśmy łuk. Nie zmieniłam rozwartości cyrkla, chociaż teraz jeszcze można byłoby zmienić. Wbijam nóżkę cyrkla w punkt, który wyznaczyło ramię kąta i koniec łuku. Narysowałam łuk. Teraz już nie mogę zmienić rozwartości cyrkla. Niezmienioną rozwartością cyrkla narysuję ponownie łuk. Tym razem wbiję nóżkę cyrkla w drugi punkt, który wyznaczyło mi ramię kąta i łuk narysowany w tym kącie. I znowu narysuję łuk. Moje dwa łuki przecięły się. Przecięły się w jednym punkcie. Tym razem narysuję nie prostą, tylko półprostą. Półprostą, która zaczyna się w wierzchołku mojego kąta, tu jest wierzchołek mojego kąta, i przechodzi przez punkt przecięcia tych dwóch łuków, które przed chwileczką wykreśliliśmy.
Jest. Ta półprosta podzieliła nasz kąt na dwie równe części. Ten kąt ma miarę alfa i ten też ma miarę alfa. Obydwa kąty mają taką samą miarę. Ta konstrukcja będzie przydatna przy narysowaniu okręgu wpisanego w trójkąt. Znowu zaczynam od narysowania trójkąta. Znowu będzie to jakiś trójkąt dowolny. Nie przyglądam mu się jakoś wyjątkowo, nie dobieram. Nawet mógł tutaj być krótszy, bo mi ledwie starcza linijka, ale akurat starczyło. Mam trójkąt i chcę teraz w ten trójkąt wpisać okrąg, czyli narysować taki okrąg, którego brzeg tego okręgu będzie się stykał z bokami naszego trójkąta. Stykał, czyli miał z nimi po jednym punkcie wspólnym. Tu, tu i tu. Okrąg musi być styczny, może mieć tylko jeden punkt, żeby był wpisany w trójkąt. Gdybyśmy tak narysowali, to nie byłby wpisany w trójkąt, bo część okręgu wychodziłaby poza trójkąt. I do narysowania, do wykreślenia okręgu wpisanego w trójkąt właśnie używamy dwusiecznej kąta. Tutaj nie podpisałam, że zielona półprosta to jest dwusieczna kąta. Dwusieczna, czyli siecze na dwie części. Może pod spodem napiszę tylko, że to jest półprosta. A tutaj nie napisałam tego, ale mówiłam, że symetralna odcinka jest to prosta. To jest różnica, prawda? Jedna jest półprostą, druga jest prostą. Czyli ja rozumiem tak. Jeżeli teraz wykreślę dwusieczne kątów tego trójkąta, to one gdzieś się przetną i wyznaczą mi środek okręgu wpisanego w ten trójkąt. No to wykreślmy dwusieczne. Wbijam nóżkę cyrkla, zaznaczam łuk, wykreślam dwusieczną tak jak tutaj pokazaliśmy. Spróbujcie sami.
Zobaczymy, czy mi się też uda, tak jak Wam się udało, mam nadzieję. Rysuję łuk. Będę się zajmowała najpierw tym kątem. Nie zmieniam rozwartości cyrkla. Wbijam nóżkę cyrkla w punkt wyznaczony przez ramię kąta i wykreślony wcześniej łuk. Rysuję łuk, nie zmieniam rozwartości cyrkla. Wbijam nóżkę cyrkla w punkt wyznaczony przez ramię i przez łuk i rysuję drugi łuk, który przecina się. Narysowałam dwusieczną mojego kąta, dwusieczną. Początek ma w wierzchołku kąta i przechodzi przez punkt przecięcia łuków. Jest dwusieczna tego kąta. Teraz spróbuję narysować dwusieczną drugiego kąta, na przykład tego. Znowu narysuję jakiś łuk. Ustalę sobie cyrkiel na jakąś rozwartość. Narysuję łuk i w drugim końcu łuku drugi łuk. I mam dwusieczną drugiego kąta. Początek w wierzchołku kąta jest. I tak naprawdę środek naszego okręgu został już wyznaczony, ale tak jak w poprzednim przypadku chcemy sprawdzić i wyćwiczyć umiejętność rysowania dwusiecznej i sprawdzić, czy nam się na pewno przetnie w tym miejscu. Zobaczcie, teraz mi było za dużo miejsca, więc sobie zmniejszyłam rozwartość cyrkla. Teraz mogę na przykład powiększyć albo pomniejszyć, bez znaczenia. Ja powiększyłam, żeby mi się nie nakładały łuki, ale teraz już zmienić rozwartości nie mogę. Jest. Gdyby Wam łuki nie sięgały, to trzeba jeszcze raz w tym miejscu i przetną się. Teraz, moi drodzy, weźmiemy trzecią dwusieczną kąta. Chwila prawdy, czy się przetną w tym samym miejscu. Jest półprosta. No, trochę gorzej niż w pierwszym przypadku, ale uważam, że też nieźle wypadł ten środek. I teraz tak. Wybijam nóżkę cyrkla. Jaki ma być promień? Taki, żeby był styczny z bokiem, więc sobie mierzę do boku, do boku i do boku.
Troszkę mi tutaj wyjechało, przez to, że jest tutaj niedokładnie. Pisaki są grubsze niż ołówki, oko nasze jest niedoskonałe, nasza ręka też jest niedoskonała, ale uważam, że udało nam się. Okrąg został wpisany w trójkąt. Okrąg został wpisany w trójkąt.